Uwaga, testujemy nasze kule do kąpieli z kalendarzy. Słuchajcie, mamy jeszcze jedną, także odpakowujemy ją i też ją rzucamy. Chciałabym w ogóle mieć taką całą różową wodę. Dobra, jak widać, woda już się troszeczkę barwi. W kamerze to też lekko widać. Dobra, rzucamy tą drugą i nie wiem, gdzie ją rzucić. Czy gdzieś dalej, czy też tutaj. Nie wiem. Dobra, walniemy ją. Walniemy ją tu razem. Bo one pod strumieniem wody chyba bardziej rozkwitają wtedy. Może ją trzeba poruszać. Ona się nie roztopiła do końca. Walniemy ją tu, pod strumień wody. O! Może tak lepiej, tutaj ją trzeba. O! Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale kupiłam segregatory na szminki w końcu. Nie wiem, czy ja jestem mądra, ale słuchajcie, mój segregator na szminki wygląda w ten sposób. I wiecie co? Te lustro, które tutaj jest, <laughs> całe się brudzi, zobaczcie. No nie, będę musiała to cały czas czyścić. Nie przemyślałam tego. Słuchajcie, kupiłam takie dwa segregatory na kosmetyki. Ten, kurczę, nie chcę się wyostrzyć. O, ten jest, wiecie, z takimi jakby tutaj dwoma szufladkami i tutaj będą poukładane paletki. A tutaj jakoś powrzucamy te szmineczki. Jestem ciekawa, jak to zrobić. No dobra, zobaczymy. Słuchajcie, jak wiecie, ja się uzależniłam teraz od paletek z Anastazji. To właśnie nową jeszcze kupiłam. <laughs> Dlatego właśnie specjalnie z myślą o tych paletkach kupiłam ten oto taki segregator, żeby po prostu je tak poustawiać, żeby one sobie stały na toaletce, wiecie, żeby były ładne. Ja je używam codziennie, także żeby sobie stały. I tak mi cholernie szkoda jest tego, że ta szufladka, zobaczcie, ona jest taka oryginalna szufladka z Anastazji. Nie będzie mogła stać na tej toaletce, no bo kurde, zajmuje jednak trochę miejsca. A wiecie, o, ona ma tak, że tu się otwierają, to są te dwie paletki. No i właśnie będę musiała, nie to, że ją wyrzucić, tylko gdzieś ją po prostu schować i wyjąć te paletki z niej i poukładać tutaj. A szminki nie wiem, jak to zrobimy. Naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego ja kupiłam takie coś na szminki, ale nie było innego. Słuchajcie, ja mam milion szminek, a takie wiecie, ja wam pokażę, bo mam coś podobnego. O kurczę, słuchajcie, zapomniałam, musimy jechać do Pepco po taką jakby taką laleczkę, która tak wiecie, kurde, jak to opisać? Tak stoi, ma takie haczyki i na to się wiesza biżuterię. Mam pełno tej biżuterii po prostu. I właśnie musimy takie coś kupić, ale dobra, nieważne. I zobaczcie, i w takim segregatorze on kosztuje 25 zł około. Ile jest miejsc na szminek? Na szminki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 szminek mi się tu zmieści. A wiecie, ile ja mam szminek? Z 60.
Więc to by było nieopłacalne. 60 razy 25. Nie, co ja gadam w ogóle. 10 razy 25 to było z 250 zł, ale gdzie ja bym to poustawiała? Gdzie ja bym to poustawiała? 10 takich tych. Dajcie spokój, ale słuchajcie, z matematyki to dobra jestem, nie? Słuchajcie, zobaczcie na tam, tam, spójrzcie tam. O, tam jest pełno opasek, patrzcie, pokażę wam. Słuchajcie, ja wam bym z miłą chęcią pokazała, jak wygląda moja garderoba, ale tu jest taki bajzel, tak ogromny bajzel, że no nie wolno, nie wolno po prostu pokazywać takich rzeczy, słuchajcie, bo to grzech, bo to jest po prostu grzech pokazywanie takiego bałaganu po prostu, słuchajcie. Dobra, weźmy się za układanie tych szminek. O, widzicie mnie. Słuchajcie, dzisiaj też, może dzisiaj będziemy jechali kupić kamerę jakąś. Słuchajcie, możecie zobaczyć troszeczkę mojej garderoby, a raczej tego bajzlu. Tutaj na dole, w tych siatkach, ja to muszę wszystko wyjąć. Tutaj jest pełno jakiegoś piasku kinetycznego i w ogóle w tej drugiej siatce też. I to są właśnie rzeczy do TikToków i muszę też kupić takie kartoniki, takie na przykład ładne, różowe, żeby tam chociaż je włożyć, żeby po prostu te rzeczy do TikToków poukładać, bo mam tego mnóstwo. Słuchajcie, mój pokój nie wygląda, no wiecie, leciutko mój pokój wygląda jednak jak pokój takiej nastolatki, ale bardziej to już wygląda jak takie, kurde, bałagan do nagrywania. Bo to nawet nie można nagrać pokojem do nagrywania, to jest po prostu bałagan do nagrywania. Przejdźmy do tych szminek. Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, gdzie teraz są te szminki. Wiem, że tutaj jest cały słoik tego. Tutaj, jak otworzymy tą szufladkę, to jest cała szuflada tego. No także ja mówiłam, ja mam tego pełno, naprawdę pełno. Ej, no zobaczcie. Włożyłam jedną szmineczkę, to nie wygląda aż tak źle. A dużo osób bardzo prosiło mnie o nagranie mojej toaletki, ale także to nie będzie takie nagranie mojej toaletki, to po prostu będziemy segregować teraz. Dobra, ogarnijmy się. Mamy tutaj trzy szmineczki, których chyba nigdy nie użyłam, albo raz może użyłam jednej z nich. Jest to jakaś Bella Pierre. Ja jej kupiłam w TK Maxie, słuchajcie, są takie trzy odcienie. I one były razem z kredką do ust, także je wzięłam, bo były tanie, a Kinia co jest tanie, to bierze, bo Kinia jest po prostu... <clears throat> Kinia po prostu bardzo lubi trzymać rzeczy w domu. Dalej, słuchajcie, mamy dwie takie oto pomadeczki z NYXa. Jedna nawet jeszcze jest nieotwarta, a ta jest otwarta, ale chyba nigdy jej nie użyłam. To jest ona jest takim bardzo brokatowa. O. Widzicie? I ta druga chyba też taka jest, nigdy jej jeszcze nie użyłam. Dobra, słuchajcie, otworzyłam już tą drugą, troszeczkę mi to zajęło.
O, czekajcie. No, to też jest taki brokacik, ale no troszeczkę się zawiodłam, bo to jest jednak troszeczkę mniejszy brokacik. Myślałam, że będzie więcej koloru, ale no jednak nie. Nie wiem, jakie właśnie segregować, słuchajcie, czy po prostu wielkościami, czy funkcjami, że na przykład matowe do matowych, błyszczykowe do błyszczykowych. Chyba właśnie tak zrobimy, że matowe do matowych, błyszczykowe do błyszczykowych. Tutaj mamy dwie kolejne błyszczykowe z Golden Rose. Także ten z Nyxa i te błyszczykowe to chyba razem gdzieś tu wsadzimy po prostu. Dalej mamy dwie matowe z Golden Rose'a. Też je damy do tych właśnie matowych. One są takie mniejsze, kurde. A, akurat na styk, słuchajcie, nie będę, zaraz wam to wszystko pokażę, jak ułożę. Dalej mamy kolejne dwie matowe z Golden Rose. Ja je bardzo uwielbiałam. To z Golden Rose'a to są najlepsze matowe pomadki, jakie w ogóle istnieją. Naprawdę. To nie jest film sponsorowany, ale ja po prostu zawsze kupowałam te pomadki. A już teraz przestałam. Nie wiem, dlaczego przestałam. Słuchajcie, do jakiej kategorii zaliczamy pomadki w sztyfcie? Ja bym dała do kategorii inne. A te inne to damy tutaj, do tej trzeciej, co? Dobra, damy do kategorii inne. O kurde, one są jeszcze mniejsze. Zaraz wam pokażę. Dobra, lecimy dalej. Tu są już te w ogóle mniejsze. Słuchajcie, trzeba znaleźć te pomadki, gdzie one są. Bo połowa pomadek to ja w ogóle nie mam pojęcia, gdzie to w ogóle jest. Trzeba po prostu poszukać je. Najpierw, żeby cokolwiek układać. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj tą pomadkę od Verso. Ona jest lip gloss. A, czyli ona idzie do lip glossów, czyli tutaj. Ale jestem dumna, jak każdą z nich wkładam, to jestem taka dumna z siebie, naprawdę. Znalazłam tusz do rzęs. Nie wytrzymam, słuchajcie. Pamiętacie, ile razy na Vlogmasie mówiłam, że zgubiłam tusz do rzęs, że muszę kupić nowy. I ja wczoraj kupiłam nowy tusz do rzęs. Wczoraj kupiłam nowy tusz do rzęs. A dzisiaj znalazłam ten sam. Bo mnie szlak jasny zaraz po prostu trafi. Ze mną i z moim po prostu bałaganiarstwem. Bo to jest po prostu niemożliwe. Ja się już poddaję. Dobra, słuchajcie, znalazłam kolejną pomadkę z Golden Rose'a matową, czyli leci do matowych. Matowe zaraz nie będą miały miejsca. Znalazłam trzy kolejne z tych takich mniejszych, więc zaraz będziemy ogarniali te mniejsze. Najpierw ogarnijmy te większe. Kolejne mniejsze. To już w ogóle taka mini. Nie no, słuchajcie, moja mama po prostu nie wiadomo gdzie wyrzuciła te szminki. Ona je gdzieś, ona mama po prostu uwielbia w mojej garderobie coś ruszać. O, dobra, znalazłam kolejną szminkę z Nyxa. Jest to taki ciemny kolor. A, i to nie jest matowa. Dobra, czyli do lip glossów. I moja mama po prostu uwielbia mi tutaj wszystko przestawiać. Ja w ogóle potem nie wiem, gdzie co jest, a ona potem ma do mnie pretensje, że rozwalam. Ale to nie moja wina, że ona wszystko przestawia. Naprawdę to nie jest moja wina. Wszystko w ogóle nie wiadomo gdzie co jest.
A tych z Golden Rose'a to było o wiele więcej tych szminek. Gdzie one teraz są, to ja nie mam pojęcia. O, stinky, o, nie no, żartuję. Słuchajcie, o, bo zorientowałam się, że mamy kredki do ust. Gdzie te kredki wrzucimy? O mój Boże, gdyby życie było łatwe. A gdzie takie coś mam dać? Dobra, wyrzucimy to po prostu, oddamy komuś. Dobra, znalazłam inne ze moich szminek. O, jeszcze z tych, od tych Bella coś tam, to mamy takie coś. Przezroczystą taką. To do czego ją? Do lip glossów. No, do lip glossów ją walniemy. Chyba że ona tutaj się zmieści z nimi. Nie, dobra. No to do lip glossów ją walniemy. Albo do kategorii... Nie, bo w kategorii inne to pewnie będzie więcej rzeczy. <laughs> Mamy kolejną matową pomadkę, ale jak mi się wydaje, to jej już nie ma, także fajnie, wyrzucimy ją też. O, chociaż jedną mniej będzie. Dobra, znalazłam kolejną pomadkę z NYXa. I czy to jest matowa? Czy to jest matowa? Pomadka w płynie. Nie, to nie jest matowa. Dobra, czyli ona idzie do lip glossów. Słuchajcie, mam tutaj te z Anastazji jeszcze nieotwarte 4. Także zaraz je otworzymy. Dobra, słuchajcie, nie chce mi się tej reszty szukać, bo to jest naprawdę jakaś katastrofa, co się w tej garderobie dzieje. Dlatego weźmiemy się za segregowanie już tych takich troszeczkę mniejszych i się właśnie zaraz zastanowimy, co zrobić z nimi, bo na pewno one wszystkie nie zmieszczą się tutaj, żeby takie poukładać. Tutaj były pomadki w sztyfcie, więc ja proponuję, żeby pomadki w sztyfcie, nawet te mniejsze, były też tutaj. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. No, one w ogóle nie wyglądają, bo ich w ogóle nie widać praktycznie, że one tam są. Ale ja proponuję, żeby w sztyfcie były w jednym miejscu. To jest moja propozycja, słuchajcie. Myślę, że się ze mną zgadzacie. Kolejna w sztyfcie z NYXa. Ej, otwórzmy te pomadki z Anastazji. Otwórzmy te pomadki z Anastazji. Ja je w ogóle kupiłam przypadkowo, bo wiecie, stałam już przy kasie i one przy kasie leżały i oczywiście mnie pokusiły. Anastazja Beverly Hills, proszę bardzo. Mamy tutaj 4 odcienie. Dobra, wytestujemy ten, bo wyleciał ten, także sprawdźmy. One są takie maluszki. Słuchajcie, o, jakie ładne! Uuu, jeszcze ten znaczek Anastazji. Uuu, powiem wam. Uuu, jaki pigment! Uuu. Ona jest taka błyszcząca jakby. Mieniąca się. Widzicie? O, tak widać. Ale jaja. Dobra, otwieramy kolejną. Nie wiem, jaki ta ma. Uuu, ale słuchajcie, zwróćcie uwagę na to. Kurde, tego nie widać. Dobra, zaraz ustawimy inaczej kamerę. Widzicie, zwróćcie uwagę, że ona się tak mieni. Ona się tak mieni. Kurczę, nie wiem, jak wam to pokazać, żeby ta kamera to złapała, bo to jest takie naprawdę minimalne, że ona się tak mieni, to jest takie minimalne. Sprawdźmy, czy na ręce będzie widać.
Widać w kamerze? Widać już. A jak na... Oh my god, jakby się po prostu... O, patrzcie na to. Czekajcie. Jakbyście se brokatem posypali. Ale jazda. Ale ona jest cudowna. Słuchajcie, teraz to się zakochałam. Nie no, to jest cudowne. Ja po prostu... Ja do Anastazji zaczęłam miłość od tego, że zobaczyłam, że dwie jej paletki są za 250 zł, a jedna kosztuje 250. Dwie za 280, a jedna kosztuje 250 i dlatego to kupiłam, bo jestem po prostu... Jak ja coś widzę, że coś jest na wyprzedaży, to ja to muszę kupić. I od tego, słuchajcie, zaczęła się moja miłość do Anastazji. I widzę, że ta miłość do Anastazji się nie skończy. Dobra, otwieramy kolejną. Po prostu co jedna, to lepsza. Słuchajcie, mamy tutaj znowu z tymi drobinkami. Kolejna jest jakby taki brąz, nie brąz. Taki troszeczkę taki sraczkowy, taki pomarańczowy bardzo kolor, ale jest mieniący. Dobra, sprawdźmy. Dobra. O, i znowu się mieni. Kurde, nie wiem, jak to pokazać, ale to jest taki pomarańcz. Ej, no ten pomarańcz nie wygląda już ładnie. To jest taki typowy pomarańcz. Weźmy, zobaczmy, jak to będzie na ustach wyglądało, może co? Ej, no słuchajcie, nie jest źle jednak. Na usta to nie wygląda na taki pomarańcz bardzo duży. Tylko po prostu jakbyśmy takim błyszczykiem pojechali sobie. Ej, śliczne, co? Śliczne. Ej, no ja nie mogę, po prostu ta Anastazja, jestem tak podjarana tym. Jeżeli mi się uda kupić jakiś taki dobry kosmetyk, to jestem tak tym podekscytowana, podjarana, że to jest szok. I wiecie, co ja pewnie zaraz zrobię? Usiądę do laptopa i będę zamawiała kosmetyki z Anastazji, bo tak mam. Dobra, i słuchajcie, została nam ostatnia już. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Dobra, jest bez drobinek. Mamy tutaj brąz, taki nudziak. Zobaczcie, trochę mało jest tej pomadki, nie? Czy dużo? Mało czy dużo? Ja nie wiem. Nie znam się. Dobra, to jest taki brąz typowy. Już bez drobinek. Uuu! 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 Sztos! Słuchajcie, sztos! Ej, no totalny sztos! Ja, słuchajcie, nie mam słów, no co ja mam powiedzieć? No sztos! Sztos i tyle, sztos i tyle, koniec, pozamiatane. Dobra, czyli kozackie sztyfty Anastazji. O Jezu, coś mi się od... A! Wacik mi się o aparat zaczepił. <laughs> Czyli kozackie sztyfty Anastazji powinno w ogóle być w honorowym miejscu, w tej szufladce w ogóle. Ale dobra, wsadzamy je do sztyftu. Wiecie co, ja się chyba dzisiaj pokuszę i sobie pozamawiam coś z Anastazji. Chociaż to będzie cholernie drogi wydatek, a święta idą. Ja w ogóle chciałam na Sylwestra gdzieś pojechać sobie. To też są pieniądze duże.
Także ja muszę zacząć troszeczkę uważniej przykładać się do tego. Jezus Maria, to się nie chce ułożyć tu. Wiem, że te pomadki zaraz wszystkie powywalam. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy te w sztyfcie już chyba wszystkie. Czy ja czegoś zapomniałam? Nie. No a tych mniejszych już nie będziemy tutaj wstawiać, mi się wydaje. No bo gdzie to takie małe tutaj, jak takie duże są? Trzeba już je wszystkie tutaj powrzucać. Dobra, spróbujemy. To na razie odstawimy. O, nie, czekajcie, jeszcze znalazłam jedną. Jeszcze jedną szminkę znalazłam z Revolution, z kalendarza. Pamiętacie? Wczoraj były. I ona jest matowa czy lip gloss? Lip gloss. Dobra, to ją wrzucamy do lip glossów. Dobra, spróbujmy ułożyć te mniejsze tutaj. Słuchajcie, ja widzę, że te z Nyxa, one są ciut za duże na ten pojemniczek. I zobaczcie, jak ja go chcę zamknąć, no to nie da się go zamknąć. Chyba że tak będzie całe wyłożone w tym. No tak to raczej nie poukładam tego. A może? Czekajcie, no a spróbuję. <clears throat> Spróbuję tak na leżąco je poukładać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, czy to fajnie wygląda. Bo już niby wszystkie, jakie tutaj znalazłam, to je powkładałam. Nie dość, że można zamknąć. Oczywiście będzie ich więcej, nie? Oj, bo to z kalendarzy. Ale zobacz, nawet jak one się tak porozwalają, to one się nie rozwalą. Bo one są, tak wiecie, one leżą tu. Tutaj będzie jeszcze można jeden rządek zrobić za nimi. Ej, mi się wydaje, że fajnie wygląda. Co wy na to, fajnie? Mi się podoba. Serio, podoba mi się to. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o pomadki, to temat mamy ogarnięty. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda, tylko posprzątam tu zaraz. Ale szukam segregatora do paletek i już go zgubiłam. Nie, to jest normalne, to jest bardzo normalne, słuchajcie. Przed chwilą przecież pokazywałam wam segregator do paletek i już go nie ma. Czy ktoś go gdzieś widzi? Nie ma go. O, tu jest, dobra. Dobra, mam go. Dobra, nieważne. Gwiazdą tego segregatora będzie Anastazja. Ale jeszcze powalamy troszeczkę. Mamy tutaj chude też, możemy walnąć. Chude, albo te Revolution możemy do niej walnąć. Dobra, zobaczymy. Lecimy z tym, lecimy. Dobra, szufladka jest już opróżniona. Odkładam ją na bok. I po otworzeniu szufladki mamy trzy paletki. Aż się ta nie była w szufladce, te były w szufladce. Nie wiem, jakie będziemy właśnie układali do tego segregatora. Czy, wiecie, czy tak? Czy jakoś tak? Nie no, tak to w ogóle nie będzie można ich wyciągnąć. Dobra, tak o. Nie pasuje, nie pasuje. Słuchajcie, dobrze mi się wydawało, że mam za mało paletek z Anastazji, bo jeszcze mam jedną. <laughs> Zapomniałam o niej, zamawiałam ją przecież niedawno. Z tym żółtym odcieniem. Także ja nie wiem, gdzie ją teraz właduję. Bo tak to było, wiecie, widoczne, że ile jest ich tutaj, że wszystkie były widoczne, a teraz no niestety jedna nie będzie widoczna. O, tak będzie fajnie, że tak we czwórkę są.
O, fajne ułożenie. Dobra, zaraz Wam wszystko pokażę. Dobra, słuchajcie, kochani. Toaletka już jako tako wygląda normalnie. Tutaj mamy te szmineczki, tu są matowe, tu są lip glossy, wiecie, takie błyszczące, tu są w sztyfcie, tutaj są właśnie te z Nyxa, te takie mniejsze z kalendarzy. Tu mamy 4 paletki z Anastazji, tu mamy 4 paletki z Revolution, mamy tutaj gąbeczkę, po prostu miałam tutaj miejsce, nie wiedziałam, co tutaj dać. Tu mamy pędzle, a i jeszcze puder z Hudy zostawiamy na wierzchu, bo jak on by gdzieś tutaj wszedł, to by on się tak zabrudził, bo tutaj jest pełno rzeczy. No, ale jeszcze paletek i tak zostało, jeszcze z Hudy została paletka. Tu została czekoladka od Wery, pełno świeczek, zaraz świeczki może gdzieś poukładamy. No ale ogółem prezentuje się to tak. Podoba Wam się czy nie? Dawajcie znać w komentarzu, co myślicie. Słuchajcie, kochani, nadeszła ta chwila, w której posprzątamy ten cały bajzel, który tu jest. Boże, tak mi się nie chce. Boże, ale się wystraszyłam, myślałam, że na ten fotel od razu pójdę. Tak mi się nie chce. Że to jest szok, ale muszę posprzątać. Musimy to posprzątać. Ja będę miała czysto tak jak inne youtuberki. Inne youtuberki mają tak pięknie czysto i ja też tak będę miała. I tam stoją paczuszki dla Was ogółem jeszcze nie wysłane. Niektóre są niewysłane, niektóre są wysłane, także jeszcze musimy iść na pocztę wysłać to. Nie, dobra, sprzątamy. Ja to posprzątam, przysięgam, że posprzątam. Dobra, słuchajcie, kochani, posprzątałam w moim pokoju i też czytałam, bo ja oczywiście Wam odpowiadam na komentarze na YouTubie, czytam to już w ogóle wszystkie, ale czasami po prostu na nie wszystkie odpowiadam, bo nie mam po prostu na to czasu, bo jest ich bardzo dużo. Ale słuchajcie, na 3/4 odpowiedziałam już i piszecie mi, żebym nagrała odcinek, jak sprzątam swój pokój. I <laughs> akurat jutro będziecie taki odcinek mieli, zobaczcie. Jest porządek, no to picie tylko tam stoi, ale resztę posprzątałam, naprawdę. Spójrzcie, nawet pod telewizorem jest porządek. Paczki tam są wasze tylko. No ja naprawdę posprzątałam. Zaraz wam pokażę garderobę. I słuchajcie, i właśnie teraz musimy ten piasek jakby wsypać do tego jakby. I powiedzcie, co tutaj mogę wsadzić, jak będzie ten piasek? Świeczulkę? Czy co? Właśnie myślę nad tą świeczulką. Kurde, nie wiem. Dobra. Wsypujemy to i zaraz zobaczymy, co tu wsadzimy. <laughs> Dobra, słuchajcie, mogę Wam teraz pokazać troszeczkę mój pokój, moją garderobę. O Jezu, od tych lampek znowu kamera mryga. Spójrzcie, tutaj jest choineczka z krzesełkiem. No na tym stoliku, no wiadomo, no jest troszeczkę rozpieprz, no bo tam jest dużo rzeczy, no ale nieważne. Tada! Spójrzcie, porządek. Naprawdę tu jest porządek. Zobaczcie, zapalimy toaletkę.
O. Tadam! Tutaj jest taka szafeczka pełna kosmetyków. Tutaj jak wchodzimy i spojrzymy na dół, to mamy właśnie tutaj te pudełko, gdzie są te rzeczy do TikToków. Muszę właśnie pokupować różne pudełka, żeby to pochować wszystko. Plus tą szufladkę tu dałam. Tutaj mamy wieszaki. Tutaj mamy torebki, aż tam do samej góry jeszcze są pochowane. Tam naprawdę tego jest ogroma. Tam nawet jeszcze są schowane. Tego jest naprawdę ogroma. Odwracamy się. No i tutaj mamy rozpieprz. Tutaj mamy wszystkie nasze kalendarze, tutaj mamy lampę. Tutaj, słuchajcie, posprzątałam trochę w tych opaskach. Tutaj do tego woreczka wsadziłam opaski te takie, wiecie, bawełniane. Tutaj są te takie bardziej, co tak można je włożyć. Zegarek. Tu nic nie posprzątane. Mój kolejny zegarek, który miałam oddać na reklamację, bo jest Michaela Korsa i podpodałem mu kryształki, ale nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłam. Pełno ciuchów. Porażka. Ale już jest lepiej. Dobra, słuchajcie, kochani, ja właśnie wróciłam, byłam wysłać dla was paczuszki, byłam po mamę i jestem już w domku i strasznie oko mi łzawi. Nie wiem czemu. Ja nie mam rzęs i mi oczy łzawią, jak ja nie mam rzęs. I one są całe czerwone, te oczy. Nie mam rzęs. Przypominam, że nie mam i dlatego po prostu moje oczy domagają się tych rzęs. A dopiero będę w poniedziałek szła na rzęsy. <laughs> A mamy czwartek. Słuchajcie, jestem tak załamana. Od 2 dni nie podobam się sobie. Po prostu, wiecie, patrzę w lustro i mówię, Jezu, Kinga, jesteś brzydka. I tak sobie myślę, kurde, co jest tego powodem, że ja tak myślę? No i właśnie tak sobie dzisiaj mówię, kurde, Kinia, to chodzi o to, że ty nie masz rzęs. No i to faktycznie o to chodzi, słuchajcie, to jest taka kwestia przyzwyczajenia, że to jest po prostu masakra. I ogółem czekam teraz na pizzę i jestem już tak głodna, że po prostu nie wiem, co mam robić, bo cały czas myślę, kiedy ta pizza będzie. Więc stwierdziłam, że otworzę dla Was kalendarze. Dzisiaj pierwszy jest NYX. O, mamy ładnie szmineczki poukładane, więc postaraj się, NYX. Weź daj taką w sztyfcie, no tak. Numer 19. Uwaga. Powinno to być w sztyfcie. <gasps> Jest! O Jezu, jak się przestraszyłam. Jest! Mamy to! Mamy kolejną w sztyfcie. Boże! I słuchajcie, żeby... Czy to jest ten kolor taki Barbie? Mam nadzieję, że to nie jest ten kolor taki Barbie. Sprawdźmy to. No dobra, to nie jest kolor Barbie. Czekajcie. Nie, no jest taka Barbie. No ja nie lubię takich kolorów, takich bardzo różowych.
No nie, kurde, NYX, serio. No ja raczej nie będę używać takiej różowej pomadki, takiej bardzo różowej, bo to jest taka Barbie. Ja nazywam ten odcień Barbie. Kurde, NYX. Przechodzimy do W7 i sprawdzamy numer gdzie. O, mamy tutaj. To znowu pewnie będzie jakiś cień do powiek. Na 100% jakiś cień albo brokacik. Dobra, nie, obstawiam cień, obstawiam cień. Wiedziałam! A nie, to jest chyba jakiś bronzer. Dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy, co tu mamy. Honolulu bronzer. Bronzer. I odcień taki. Fajny, ej, taki ciepły brąz. Ja w sumie chyba się... Ej, porównam sobie do tego NYXa mojego. No mój NYX jest trochę bardziej brązowy. Mocniejszy jest. I właśnie on troszeczkę jest chyba za mocny. Także spróbuję tego. Może będzie coś fajnego z tego. Może coś z tego będzie. Może będzie coś z tego, słuchajcie. Dobra, dalej mamy kalendarz z Makeup Revolution. Jestem bardzo ciekawa. Numer 19, numer 19. Dobra, mamy. Mamy coś jakby takiego większego. Co jakiś tusz do rzęs, coś takiego. Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia. Albo pilniczek. Moja pierwsza myśl to była pilniczek. Jak tu będzie pilniczek, to rzucam ten kalendarz i go już nigdy nie otworzę. O! Jak fajne, jakie fajne. Ale fajne, ale fajne. To jest jakaś pomadka, ale fajna, ale fajna. A, to nie jest pomadka. To jest liquid highlighter. To jest, wiecie, rozświetlacz w płynie. Ale wygląda jak pomadka. Może pomadka jednak? Nie. No nie. Na pomadkę to mi to nie wygląda. Ej, słuchajcie, ale ja jestem ciekawa takich produktów, bo ja na przykład nie używam rozświetlacza, nigdy nie używam rozświetlacza w płynie, nawet nie umiem tego używać. Przysięgam, że ja nie umiem używać rozświetlacza w płynie, nie umiem używać bronzera w kremie. Na przykład u mnie w TK Maxie jest bronzer z Hudy, kumacie, oryginalny z Hudy. Kumacie to w TK Maxie. I jest właśnie tam, tylko że on jest w kremie i ja tego nie umiem używać. Nie umiem. Choćbym chciała, to nie umiem. Ale mam nadzieję, że może się dzięki temu nauczę, bo jest naprawdę śliczny. Śliczny. Aż dałam mu buziaczka. Położę go w kosmetykach, które używam. Żeby po prostu wiedziała, że muszę się nauczyć używać go. Dalej mamy wielki kalendarz z Yankee Candle. Te świeczulki to ja muszę wypalić. Dobra, numer 19. To znowu coś małego. Ja tutaj mam taki pojemniczek jakby na te małe. I ja je mamie dam wszystkie. Bo ja nie potrzebuję takich małych. Także jak ja wiem, że jest małe, to od razu mamie oddaję. O zapachu pachnącym, słuchajcie, dzisiaj. Bo ja rozróżniłam tylko dwa zapachy. Pachnące i śmierdzące. Dobra, dalej mamy kolejny kalendarz z W7, number 19.
Mamy tu i to będzie mała pomadka pewnie. Jak będzie mała pomadka, to wiem, że dołączę po prostu do Was, do paczek dla Was, bo wy powiedzieli, bo ja się pytałam Was, czy chcecie te małe pomadki, czy nie? A wy, że tak, tak, tak. No to macie. Uuu, jaka ładna. No to komuś się trafi. Zobaczcie. Taka błyszcząca. Nie otworzę jej, kochani, bo to jest dla Was i wiecie, nie chcę jej otwierać. Ale fajna. Uuu. Ależ się komuś trafił. No proszę bardzo. Dobra, i dalej mamy najbardziej rozwalony kalendarz, czyli Glitz Glam numer 19. Tu jest coś takiego o kształcie niby kółka. O, ale ładna. O mój Boże, ale ładna. Mydełko, ale i to jaki ładny kolor. Nie oddaję go. Trudno. Wiem, że wam wysyłam mydełko, ale nie. To zostanie u mnie. Jak ono będzie ładnie pasowało tutaj. O Boże. O. Ale moja miłość, Jezu, jakie jest piękne. Dobra, słuchajcie, kalendarze otworzone, pizzy dalej nie ma. Nie wiem, co mam zrobić. Słuchajcie, kochani, ja właśnie wróciłam z galerii, kupiłam drukarkę, kupiłam też takie pudła właśnie, żeby chować te różne rzeczy do TikToka, które są już w garderobie i się walają. I co? I będę się z wami żegnała, bo będę teraz dla was robiła live'ika na TikToku, jak zawsze od 20:30 do 22:00. I dajcie znać, kochani, słuchajcie, dajcie znać, czy byliście na tym live'ie. Piszcie teraz, w tym momencie, czy byliście wczoraj na live'ie. Bardzo mnie to ciekawi w sumie, ile osób z TikToka ogląda też mnie na YouTubie. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie taki oto sam czerwony przycisk. I słuchajcie, buziaczki, widzimy się już jutro.